Siema, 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 Jacob z tej strony, kolejny odcinek. Jestem sobie na spacerze z pieskiem i co, zaczynamy ten dzień, wracam na chatę, już kawka na mnie i herbata czeka. Zaczynamy pracować, o czternastej mamy fizjo. Dobra, mogę wam oficjalnie powiedzieć, że po zmienieniu systemu pięćdziesiąt osób praktycznie już na webinar się dzisiaj zapisało. Jest godzina czternasta, około trzydzieści, już jest czterdzieści osiem osób, więc jest mega kozak. I mega, mega się cieszę, bo wszystko zaczęło dobrze iść, a w ponad dwadzieścia cztery godziny ogólnie od momentu rozpoczęcia kampanii zgłosiło się jakieś dwieście trzydzieści osób, więc ogólnie jest mocno. Ten odcinek jest przedłużeniem wczorajszego odcinka, gdzie tak naprawdę rozpoczęliśmy nową serię, czyli muzyczne przygody. <laughs> Wiem, tania nazwa, ale tutaj nie ma być e, drogo, tylko ma być fun, e, ciekawy content dla was, więc widzowie, rozpoczynamy tworzenie nutki, którą wczoraj napisałem, ale pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, to znaleźć nowy beat, bo ten wczorajszy on nie do końca mi siada, tak szczerze powiem, po przesłuchaniu go, więc szukam nowego beatu, wczoraj już coś znalazłem, zabieram się najpierw za to, potem drugi punkt, e, to jest już zaczęcie nagrywania. E, pokażę wam, w jakim programie nagrywam i pokażę wam tak naprawdę, jak to wygląda, jeżeli chodzi o ustawienia mikrofonu. Potem, gdy już nagram tutaj całość, też w trakcie nagrywania pokażę wam, jak nagrywam, jeżeli chodzi o proces w programie, w którym nagrywam. Potem pokażę wam, w jaki sposób, jakich wtyczek używam, jak miksuję, ale mój miks jest amatorski, totalnie amatorski. Ja nie spędziłem dużo czasu na miksie, ale mam pewne tipy, pewne takie e, smaczki, które nadają tej nutce po prostu jakiś wydźwięk. No i też dzięki temu, że mam dobry mikrofon, to to wszystko dobrze brzmi i dzięki temu, że mam taktykę na nagrywanie. Więc to wszystko wam pokażę i na koniec finalnie pokażę wam, jak brzmi nutka. Więc całość będzie, myślę, wrzucona na tym kanale. Jeszcze muszę to pomyśleć, jak to chcę zrobić, ale kozak, więc rozpoczynamy. Czas start. Pierwsza rzecz to jest znalezienie bitu, więc wczoraj już coś tutaj szukałem, ale ja mam tutaj zasubskrybowane kanały, gdzie właśnie są wrzucane bity. Normalnie ten, pod ten było napisane. Kurde. Pod taki było napisane. E, ło, o, E. Więc kurde, jest spoko, ale myślę, że e, możemy znaleźć coś lepszego. Jak nie będę mógł czegoś znaleźć fajnego, to po prostu wtedy tutaj weźmiemy na tamten. Dobra, więc ja tutaj szukam bitu, jak znajdę, to wam pokażę, co znalazłem. Dobra, znalazłem taki beat.
Dobra, to jak to zaśpiewałem sobie, to jest kozak, nie? Naprawdę. Więc wrzucamy go do Reapera i lecimy z procesem tworzenia. Więc ja używam programu Reaper. Jest to program taki do nagrywania, dość powszechny na Windows, więc no jak mamy już beat, to po prostu bierzemy ścieżkę, odpalamy tu mikrofon, oczywiście musi, musi być podłączony, więc zaraz go podłączam, no i musimy nagrać tutaj te ścieżki, więc zabieram się za nagrywanie, bo nie będę wam pokazywał, jak tutaj się nagrywa w tym programie, jak się to wszystko ustawia, o co tutaj chodzi i tak dalej, bo to nie jest ten odcinek, tak? Tutaj tworzymy stricte nutkę, więc zabieram się za tworzenie, no i lecimy. Dobra, więc po piętnastu minutach nagrywania nagrałem refren, osiem linijek refren i jedną czwórkę zwrotkę. Natomiast jest to bardziej śpiewane. Puszczę wam ogólnie, aby wszystko brzmiało tak samo, więc pokażę wam teraz efekt tego.
Przygody, ej, ej. Nie blokuje mnie tu nic, natura wokół i spokój. Jestem daleko od domu, styl wkręca się w bani, układam syreny. Mam inspirację, płonie C B D, bo od dawna jestem tutaj clean. Pełno tu kolorów, białych kwiatów, bąków, to farma utworu, szkoda nie ma wysp dziś. Ej, chilluję na słońcu, nie prowadzę rozmów, nie odbieram telefonów, taki vibe mam, tworzę własny szyk. Stresu jest mniej, bo zwiększam odporność. Pali się hejs, bo polę się offroad. Wpływy i wydatki wariuje mi znowu konto. A czułem samotność, teraz czuję wkrótce plik.
Więc wstępnie to teraz tak brzmi.